Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie i witajcie oczywiście w świąteczną niedzielę. Mam nadzieję, że w miłej, spokojnej atmosferze, miejmy nadzieję, że rodzinnej, spędzacie te święta, spędzacie ten czas. No i mam nadzieję, że mój filmik Wam ten czas jakoś jeszcze dodatkowo umili. A dzisiaj mam dla Was makijaż, a konkretnie mam dla Was makijaż nowszą paletą Sigmy. Sigma New Mod, tak wygląda w, w opakowaniu. Do, dosłownie do mnie wczoraj dotarła i jeszcze jej nie otwierałam, nie używałam. Także pomyślałam sobie, że dzisiaj zrobię takie pierwsze wrażenie, chociaż jest to moja która raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósta paleta Sigmy, więc myślę, że wiem, czego się spodziewać. Słuchajcie, paleta miała premierę dosłownie niedawno, bo wydaje mi się, że czternastego kwietnia. I ja jak tylko zobaczyłam jej zdjęcie na Instagramie, to od razu wiedziałam, że paletę będę chciała mieć. Ale postanowiłam sobie, że nie będę jej kupować od razu, tylko poczekam na jakieś promocje, dlatego że kolorystyka tej palety nie jest jakaś taka nowatorska, wyjątkowa, jest trochę podobna do tego, co już mam, więc stwierdziłam, że tak czy inaczej chcę ją mieć, ale poczekam na jakieś promocje. I ona jakoś dzień czy dwa dni później dopiero pojawiła się tutaj w U K. Ja praktycznie codziennie sprawdzałam te strony, czy ona już jest, czy jakieś deale i tak dalej. I ku mojemu zaskoczeniu dwa dni po premierze ona się pojawiła na stronie Debenhams i pojawiła się w tak niesamowitej ofercie, że ja nie wiem, mi się czasami wydaje, że oni tam chyba mają błąd na tej stronie. Dlatego, że te palety Sigma, one wszystkie kosztują chyba, teraz nie wiem, albo czterdzieści trzy, albo czterdzieści sześć funtów w cenie regularnej. Natomiast ona była tam w cenie dwudziestu sześciu funtów i to nie wyglądało, jakby to miała być jakaś promocja, tylko po prostu taka była jej cena. dwadzieścia sześć funtów. I wydaje mi się, że ona wciąż jeszcze jest na stronie. Mało tego, ona jeszcze miała dodatkowo taki gift, co zaraz Wam pokażę, co tutaj jest. I jeszcze tam była w ogóle przesyłka za darmo danego dnia, także no po prostu taka, taki, taka rewelacyjna oferta, że stwierdziłam, że się skuszę, chociaż myślałam, że dopiero ją kupię gdzieś tam za miesiąc czy dwa, a tymczasem już ją mam. No dobrze, słuchajcie, New Mod to jest w ogóle cała kolekcja. Tam w tej kolekcji Sigmy wchodzą jeszcze w skład jakiś zestaw pędzli i chyba jakieś tam dwa błyszczyki, ale ja tymi rzeczami zainteresowana nie jestem, tylko paleta. No, opakowanie wierzchnie zwyczajnie kartonowe, natomiast sama paleta jest opakowana w taki welur. Na zdjęciu to nawet, na, na kamerze widzę, że to nawet ładnie wygląda. To jest cały taki, on się tak trochę błyszczy, nie wiem, czy to będzie, z jakiej perspektywy to będzie widać, ale to jest takie centralnie welurowe opakowanie, a te rąby są tak jakby wyhaftowane. To czuć pod palcem, jakby to był taki szew. Czyli taka jakby pikowana jest ta paleta. No nie wiem, czy to się będzie, bo to, to jest takie ala, wiecie, ten yy, Anastasia Beverly Hills, coś w tym stylu. Także nie wiem, czy to się będzie brudzić, czy nie brudzić. No ale jest jak jest. Z tyłu tylko naklejeczka, bo do tej pory to jest palety Sigma.
Z tyłu miały cały taki nadruk z tymi kolorami i one wszystkie chyba takie są. Tak. Natomiast tutaj czegoś takiego nie ma, tylko mamy taką właśnie z tyłu naklejkę. No i ona cała jest taka welurowa. No dobra, słuchajcie, w środku otwieramy, mamy oczywiście duże lusterko, mamy tą folijkę. Na folijce jest taka sama grafika jak na wierzchnim opakowaniu. W środku jak zwykle mamy pędzel i to jest za każdym razem ten sam pędzel, tylko w innym kolorze. Z jednej strony to jest E trzydzieści osiem i z drugiej strony, przepraszam, ale nie wiem, nie, nie, nie widzę po prostu. A je, nie jest, przepraszam, E pięćdziesiąt cztery chyba. I to jest za każdym razem, to są dwa te same pędzle, to nie są takie pędzle, wiecie, paletowe, tylko to są autentycznie pędzle Sigmy. Także z jednej i z drugiej strony taki dwustronny pędzel, autentyczny pędzel Sigmy i w każdej palecie, mówię, są dwa takie same pędzle, tylko w innym kolorze przychodzą i tutaj mamy kolor znowu takiego brudnego różu. Wszystko ładnie bardzo wygląda. Cała paleta w środku jest złota, no i kolorystyka wygląda w ten sposób. Czyli mamy tutaj takie znowu, że mocno to się wszystko odbija. Mam nadzieję, że będzie widać. Brudne róże, nawet nie powiem, że tutaj są fiolety, tylko raczej takie brudne róże, mauw. Trochę mamy tutaj takich chłodnych kolorów. Mam na myśli tutaj tą część. Jest taka bardziej chłodno-brązowa, a tutaj mamy takie bardziej róże, brudne róże. Tutaj mamy ten cień, to nie jest czerń, to jest coś takiego, taki bardzo ciemny jakby taupe, bo to jest taki brąz yy, złamany szarością, bardzo ciemny, no i tutaj takie złoto, także yy, to złoto jest takie dosyć ciepłe, tutaj mamy te beże i tak dalej, trochę chłodnawe, no i te takie róże, brudne róże, coś w tym stylu. Yy, Ten kolor, ten jest oczywiście najciemniejszy, w drugiej kolejności ten bym powiedziała, no i te dwa, tutaj mam na myśli ten i ten, wyglądają w palecie dość podobnie. Jestem ciekawa, czy na oku będą też wyglądać podobnie. No paleta prezentuje się naprawdę bardzo ładnie, jak widzicie, ja jeszcze nie dotykałam, także to będzie moje pierwsze wrażenie. Yy, także chciałabym wykonać nią makijaż, a potem chcę jeszcze Wam pokazać i sama zresztą zobaczyć, bo tego nawet nie patrzyłam, yy, jak ona wygląda w porównaniu do Warm Neutrals i Cor de Rosa, bo to są takie dwie palety, które mi przychodzą na myśl, kiedy patrzę na tą. Yy, na pewno one nie są takie same, ale jestem ciekawa, ile tych cieni rzeczywiście jest podobnych, jak to wygląda. Yy, paleta jest raczej taka, powiedziałabym, Neutr-, nie chcę powiedzieć, że neutralna, ale raczej naturalna. Takie kolory, wiecie co, no niby kolorowe, ale nie do końca. Raczej taka paleta dzienna, codzienna, chociaż na pewno tutaj coś wieczorowego można nią wymyślić. Ten tutaj kolor To jest duochrom. I to już widziałam na, na filmach, na recenzjach, że to jest duochrom i zresztą widzę to w palecie, że on się tutaj delikatnie mieni. Słuchajcie, ja zacznę się malować. Aha, jeszcze powiem Wam, cóż to jest tutaj w tym gifie. Gif, no to był taki darmowy dodatek. Jeszcze tego nie otwierałam, także sama jestem ciekawa. Wiedziałam, że tutaj jest pędzel, ale nie spodziewałam się, że to będzie taki maciupeńki pędzel. Także się zdziwiłam, ale no jest pędzelek. Jest to rzeczywiście pędzelek, słuchajcie, Sigmy, ale jest to pędzel do eyelinera. No, wygląda bardzo ciekawie i wygląda naprawdę na tyci, tyci, tyci. Bardzo malutki jest ten pędzelek. Nie wiem, czy ja go będę do czegokolwiek używać, chociaż może do ciemnego cienia tutaj, żeby sobie zagęścić tylko linię rzęs, jakby tam się chciała pobawić. Fajnie mieć taki pędzelek, bo mówiąc szczerze, takiego małego nie mam. Mam jakieś takie szpiczaste gdzieś tam pędzelki, ale tak precyzyjnego i tak drobnego to, to nie mam. Także fajnie, cieszę się, chociaż nie jest to pędzel, który ja będę jakoś tam często używać, ale mimo wszystko fajnie jest coś takiego mieć. Może tam zobaczymy, jak nam, jak mi z czasem pójdzie z tym makijażem, może się tam pobawię. No i słuchajcie, jest ten taki, ym, ta taka mata do mycia pędzli. Nie wiem, czy to jest do używania na mokro, czy na sucho, czy jedno i drugie, bo ostatnio widziałam, że Sigma wypuściła, tam też dziewczyny na YouTubie szalały z tym, to było trochę większe i to był taki color switch, czyli to była taka mata, którą można było używać na sucho podczas makijażu do obczyszczania sobie pędzla. Hmm. No, myślę, że to... A, tu jest, tu jest są na, na obrazku pokazane, że to jest do używania na mokro i zresztą ona nawet ma takie tutaj przyssawki, żeby sobie to przyssać do zlewu i myć. Wiecie co, mi się coś takiego przyda i podoba mi się, że to jest takie małe, bo to jest w ogóle taka miniaturka, sample deluxe. No i może sample, może nie sample, ale dla mnie coś tak, takiej wielkości to będzie idealne, żeby sobie te pędzle pomyć, także cieszę się, że coś takiego mam. A i tutaj mam jeszcze szampon do mycia pędzli. Ja mówiąc szczerze, myję pędzle zwykłym mydłem, no ale jest coś takiego, to na pewno zużyję. Także taki... Wiecie co, ja tego spróbuję też używać trochę na sucho. Zobaczymy, czy to się w ogóle sprawdzi do takiego obczyszczania pędzli na sucho. No dobra, to zabieram się za makijaż. Myślę, że standardowo zacznę od tego jasnego beżu. Później myślę, że pójdę raczej w te róże oczywiście. Wezmę ten róż, zobaczę, jak one wyglądają te. No i chciałabym na większość powieki użyć tutaj tego duochromu, żeby zobaczyć, co to jest. No i tak, zacznę od tego pędzla tutaj Sigmy, od tego właśnie najjaśniejszego beżu, Preppy. Ja już mam, o właśnie się zebrała, mam już na oczach bazę z Inglota. Trochę mi się ona zebrała.
No ten jasny beż jest mocno napigmentowany. W każdej palecie, znaczy nie w każdej palecie jest ten jasny beż, ale jak już jest, to on jest taki, wiecie co, bardzo mocno y, kryjący, bardzo mocno napigmentowany. I powiem Wam szczerze, że ja nie wiem, czy ja jestem jakąś szczególną fanką tych pędzli Sigmy. To znaczy, <laughs> to są jedyne dwa, które ja mam i ja je nieraz próbuję używać tutaj z tych palet, no bo ja po te palety moje Sigmy bardzo często sięgam, właściwie najczęściej ze wszystkich chyba. I ja nie wiem, czy ja, te, te włosie jest dla mnie jakieś takie sztywne. Ono jest miękkie w dotyku, przyjemne w dotyku, ale samo włosie jest takie dosyć sztywne i chodzi mi o to, że to chyba zależy też do jakiej skóry, bo moja skóra tutaj na powiece już jest naprawdę wiotka. I jak ja mam taki sztywny pędzel, to zamiast rozcierać ten cień, to ja mam wrażenie, że ja ciągnę tą skórę. Wolę raczej pędzle takie bardziej puchate, takie bardziej, wiecie co, luźne, o tak, bo wtedy one łatwiej się mi po tej skórze przesuwają, a nie ciągną mi tak tej skóry. Mam nadzieję, że wiadomo, o co chodzi. Ja będę dzisiaj używać tych swoich pędzli z Nabla. Sięgnę jeszcze raz po ten duży i sięgnę właśnie po ten jasny cień i zobaczcie, jak on inaczej zupełnie ten pędzel się przesuwa. On mi po prostu jeździ po tej skórze, a nie ciągnie jej. Mam nadzieję, że to widać na kamerze, bo te pędzle są dużo bardziej takie miękkie. Nie wiem, czy one są wiotkie, ale na pewno są miękkie. Wezmę sobie teraz trochę mniejszy pędzel z Nabli. Mówiąc pędzel z Nabli, mam na myśli ten set, który nie pamiętam, jak się nazywa, ale on, kupiłam go na Beauty Buy i świetny po prostu zestaw pędzli. Już sobie tutaj robię bałagan. No dobra, uderzę w ten tutaj jasny róż i to jest tytułowy kolor palety New Mod. Pigmentacja znowu chyba jest taka sama jak w tych wszystkich paletach. Ten pędzel z Nabli wolałabym, żeby był trochę większy. Albo żeby był jeszcze jeden taki pędzel, ale <laughs> trochę większy. Ten jest trochę za mały do takiego pierwszego nakładania cienia tutaj w załamaniu powieki, bo za bardzo um, intensyfikuje ten cień w jednym miejscu, ale jakoś to sobie poradzimy, dlatego że te cienie się bardzo ładnie rozcierają, więc nawet jak one nam się gdzieś zintensyfikują w jednym miejscu, to bardzo łatwo jest je rozetrzeć. No kolor bardzo ładny, to jest taki y, typowy brudny róż. Ja mam wrażenie, że trochę mi tu jest za ciemno. Nie wiem. Nie wiem, co zrobić. Kręcę w tym samym miejscu, a jakoś wydaje mi się, że jest ciemniej. No dobra, drugie oko.
No dobrze, teraz będę tutaj tym trochę ciemniejszym różem. Wiecie co, różnica jest taka, że ten róż jest taki bardziej yy, żywy, a ten drugi jest taki bardziej zgaszony. Yy, I ja właśnie wezmę ten bardziej zgaszony i będę go nakładać w zewnętrznym kąciku. Zobaczymy, jak bardzo ciemno on się da zbudować, no jeżeli będę pogłębiać tym yy, najciemniejszym cieniem z palety. No to jest podobna tonacja koloru do tego, co mam w załamaniu powieki, tylko po prostu jest ciemniejszy. Dlatego wydaje mi się, że ładnie będą się te kolory tutaj łączyć. Te cienie, nie widzę różnicy pomiędzy tą paletą, a znaczy, do, wiem, używam dopiero trzeciego cienia, ale już widzę, jeśli chodzi o tematy, to nie widzę różnicy pomiędzy tą paletą a pozostałymi. Tematy są raczej z tych suchych, więc po prostu wszystko zależy, co kto lubi. Ja się polubiłam z takimi suchymi matami. Mam wrażenie, że one się dużo łatwiej rozścielają, że one się tak nie przyklejają. Viseart też ma takie właśnie raczej suche maty, tylko maty Viseart są jednak bardziej kremowe. Wiem, że to się niby wyklucza jedno z drugim, suche z kremowymi, ale mam wrażenie, że tamte są bardziej takie śliskie. Ale to są chyba nieznaczne różnice. Jakby mi ktoś pomieszał te cienie i, i podał pojedyncze, to nie wiem, czy bym znalazła różnicę, mówiąc szczerze. No ładnie się y, połączyły te kolory, chociaż nie widzę jakiejś różnicy kolorystycznej. Tak jak mówię, to jest ten sam odcień, tylko ciemniejszy. Ten sam kolor, tylko ciemniejszy, o tak. No dobrze, wezmę teraz swój ulubiony pędzel z tego zestawu Nabli, ten taki śmieszny, ścięty, i uderzę w ten najciemniejszy tutaj kolor, żeby po prostu dać głębi temu makijażowi. Mam nadzieję, że nie zepsuję wszystkiego. No jest mocno napigmentowany ten ciemny cień. Także o ile inne kolory nie są takie ciemne, to tym sobie możemy tutaj każdy jeden z tych kolorów pogłębić. Ten pędzel jest po prostu genialny, on wykonuje całą robotę za nas. Wrócę jeszcze raz do tego różu i pojadę tym różem po tym ciemnym, żeby jednak zachować tutaj tą kolorystykę. Fajnie, że ten <clears throat> ciemny kolor w tej palecie to nie jest jednak czerń. To jest coś takiego ciemnego, <clears throat> jakiś bliżej nieokreślony kolor, który się ładnie wpasuje w każdy inny z tej palety.
Nie wiem, no mi w każdym razie podoba się, że to jednak nie jest czerń, bo ta czerń by tu była zbyt taka e, intensywna, mi się wydaje. Ta paleta ma raczej taki wydźwięk e, dzienny, codzienny, dziewczęcy i ta czerń byłaby tutaj chyba trochę bardzo, e, taka za bardzo intensywna. Biorę teraz ten e, pędzel taki bardziej płaski e, i nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wezmę ten tutaj najjaśniejszy, nałożę go w wewnętrzny kącik i tak wewnętrzną część powieki. No piękny jest ten cień. Taki yy, szampański bym powiedziała. Nie jest zbyt złoty, ani zbyt chłodny. Idealny właśnie do <clears throat> takiego rozświetlania tu. No dobra. Wiecie co, ta macka yy, czyści też te pędzle na sucho. Także można ją sobie też i na sucho używać, jak się chce. No i wezmę teraz ten duochrom. Na początek go nałożę ym, pędzlem, ale potem go poprawię palcem. Już widzę, że jak go dotykam, to ten kolor się zmienia. Tak wygląda taki błękitno-srebrny, a pod spodem jakby jest bardziej różowy. No i to jest ten z tych drobinkowych raczej. Wygląda taki chłodny, z taką e, niebieską jakby e, niebieskimi drobinkami. Nakłada się ładnie pędzlem, ale zaraz i tak go poprawimy paluchem. Pędzlem moim zdaniem tak delikatnie się nakłada. Ja go też nałożę na całą powiekę, dlatego że on inaczej będzie się zachował na tej jaśniejszej bazie, a inaczej na tej ciemniejszej. Pod palcem jest taki jakby kremowy i widzicie, on jest taki, to jest taki toper. On ma bardzo mało tej bazy, a mieni się po prostu tak syrenkowo. Dos- dosłownie, on się mieni syrenkowo. Tutaj jest róż, fiolet, srebro, taki wodny kolor. I jednocześnie taki właśnie cienki. Takie podobne cienie są już w innych paletach Sigmy. Takie właśnie topery. Jest na pewno w Enchanted taki kolor. No ładny jest. Ja już wiem z doświadczenia, że te cienie Sigmy, one nie, nie wyglądają dobrze na kamerze. <laughs> One wyglądają najład-, najładniej po prostu w świetle dziennym.
One się pięknie mienią, te wszystkie ich błyski właśnie w świetle dziennym, a na kamerze nie jestem w stanie oddać tego. I dlatego wiem, że jak nagrywam te filmy, to prawdopodobnie większość z Was nie rozumie, czym ja się tutaj właściwie zachwycam, a to się naprawdę bardzo ładnie mieni. Nie wiem, może spróbuję potem podejść do okna i pokazać, jak to wygląda z bliska. Słuchajcie, no coś tutaj mazne na tej dolnej powiece. No tylko inny pędzel. Na dolnej po powiece położę tutaj ten ciemniejszy róż. Tutaj są dwa takie błyszczące róże. Jeden jest trochę ciemniejszy, jeden mm, jaśniejszy. No, to dosyć jakby ciemny jest, taką ciemną bazę. Teraz wziąłem trochę tego jaśniejszego. No dobrze, i zewnętrzny kącik sobie wyczyszczę znowu tym jasnym, beżowym cieniem. Zobaczymy, jaką on ma moc krycia. Czy on nam tutaj to wyczyści? Wyczyści. Mówię, te cienie w tych paletach Sigmy, te jasne beżowe, one są bardzo mocno kryjące. Po prostu mogłyby robić za korektor. Dobrze, słuchajcie, ja sobie położę jeszcze jasną kredkę w linię wodną, wytuszuję rzęsy i wracam do Was z podsumowaniem i oczywiście będziemy jeszcze porównywać z innymi paletami Sigmy. Tak wygląda skończony makijaż nową paletą Sigmy New Mod. No ten duochrom na środku ładnie się błyszczy, ja to widzę w każdym razie, on daje efekt takiej mokrej powieki. Podobny cień jest już w jakiejś tam palecie Sigmy. I ogólnie cały makijaż mi się bardzo podoba. Pracowało mi się z tą paletą, tak jak i ze wszystkimi innymi paletami. Kolorystyka, mówię, jest taka bardzo dzienna, codzienna, no i do tego jest taka moim zdaniem bardzo dziewczęca, taka wiosenna, ale moim zdaniem paleta całoroczna, dodająca po prostu urody do odpowiedniej oczywiście karnacji. Jeżeli tylko lubicie takie kolory, to ta paleta mi się wydaje, że jest naprawdę bardzo ładna. Ona jest trochę w tych wszystkich klimatach chudy beauty, Huda Beauty i tak dalej. Mam nadzieję, że Sigma nie pójdzie tą, tą, tym, w tym kierunku i nie będzie wszystkich palet wydawać bardzo podobnych. No bo właśnie, jak ona się ma w porównaniu do innych? Wyciągnę ten pędzel, żeby mi nie wypadał. Jak ona się ma w porównaniu do innych? Weźmy Korderozę.
Tak wygląda Corderosa i New Mod. No Corderosa jest troszeczkę bardziej taka żywsza, bardziej różowa i te kolory są takie bardziej intensywne. Natomiast New Mod jest moim zdaniem bardziej różowo-fioletowa i te kolory są bardziej stonowane, także mm, raczej wydaje mi się, że te palety są dosyć, dosyć mocno od siebie różne. Nie widzę tak na pierwszy rzut oka żadnych tak naprawdę e, podobnych kolorów. No i jestem ciekawa jeszcze, jak to będzie wyglądało z Warm Neutrals. Mm, też to jest zupełnie inna kolorystyka jednak. Warm Neutrals jest bardziej taka burgundowa, brązowo-złota i bardziej widać, że ta kolorystyka jest taka bardziej jesienna. No a New Mod właśnie to są te brudne róże mauve. Także tutaj też ta paleta moim zdaniem jest dosyć, dosyć inna. Też nie widzę na pierwszy rzut oka podobnych kolorów tak naprawdę. Może to złoto, może jedynie to złoto tutaj będzie się powielać, a tak te kolory są zupełnie różne. Także to jeśli chodzi o te podobieństwa w samej Sigmie. Natomiast y, też jestem ciekawa, jak ona wyjdzie w porównaniu z innymi w ogóle paletami. Mam tutaj na myśli na przykład y, Paris Edit od Viseart. Tak to wygląda. No tutaj chyba to podobieństwo będzie naj, największe. Chociaż Viseart też mi się wydaje, że bardziej we fiolet uderza, bardziej w mauve, ale no jednak to podobieństwo jakieś tutaj jest. Także tak to mniej więcej wygląda. Obydwie palety są takie trochę przybrudzone, jakby przykurzone. Te róże takie właśnie są przybrużone w jednej i w drugiej palecie. Też podobna paleta to ten Rose Metal od Lois Cosmetics. Wiem, że kilka osób było zainteresowanych kiedyś tam tą paletą, także tak to wygląda razem. No tutaj też widać pewne podobieństwa, właśnie takie róże, przybrudzone róże, chociaż ta Sigma New Mod też mi się wydaje, że jest bardziej taka stonowana. Także tak to wygląda, no ale tutaj w Rose Metal też mamy jakieś brązy, złota, także powiedzmy, że te palety może są rzeczywiście odrobinę do siebie podobne. I jeszcze mam paletę, której jeszcze na moim kanale nie widzieliście, bo mam Huda Beauty Rose Quartz. Ja tą paletę za symboliczne pieniądze odkupiłam od koleżanki. Ta paleta jest taka dosyć już zmaltretowana. Zobaczcie, to nie ja, nie, nie ja to zrobiłam. Ale właśnie jestem ciekawa, jak ona wychodzi tutaj. No tutaj widać trochę tego podobieństwa jednak. To są mniej więcej podobne odcienie. Nie wiem, czy kolory akurat będą takie same, ale na pewno jest to podobna historia kolorystyczna, także jeżeli podoba Wam się jedna paleta, to prawdopodobnie też i druga, albo może to będzie ta, taka zamienna opcja. Tutaj zdecydowanie jest różnica w błyskach, bo te błyski w Hudzie są takie bardziej coś jak turbopigmenty, a te błyski są dużo bardziej e, łaskawe dla dojrzałej powieki. One dużo ładniej wyglądają, wiecie, na, na zmarszczkach po prostu. No.
Także tak, tak to wygląda. Dajcie znać, czy paleta Wam się podoba. Mi, mówiąc szczerze, podoba się bardzo i wiem, że na pewno będę często po nią sięgać. No to są takie właśnie moje kolory. Ja Wam już serdecznie dziękuję za oglądanie, że jeszcze raz życzę Wam wszystkim wesołych, spokojnych świąt, w miłej atmosferze, po prostu żebyście odpoczęli, nabrali energii, siły na kolejne miesiące. Także serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, do komentarzy, no i oczywiście zapraszam do kolejnych filmów. Cześć!